Jak na grzyby, to do Wielbarka. Za nami kolejna edycja Wielbarskiego Festiwalu Grzybów Grzybowanie, którego organizatorem była gmina Wielbark, a współorganizatorem Stowarzyszenie Miłośników Ziemi Wielbarskiej.
Dzisiejsze wydarzenie jest dla mnie szczególną imprezą, ponieważ jest to pierwsza większa impreza plenerowa od czasu mojego wyboru na burmistrza Wielbarka. Dlatego odczuwam ogromną tremę. Jest to impreza plenerowa już organizowana po raz piętnasty, która na stałe wpisuje się w kalendarz imprez naszego powiatu.
Wielbark nazywany jest grzybową stolicą Polski, a to dlatego, że prawie sześćdziesiąt procent powierzchni gminy zajmują lasy. Tegoroczna susza nie była sprzymierzeńcem Stowarzyszenia Miłośników Ziemi Wielbarskiej w zorganizowaniu dwóch konkursów. Pierwszy na najsmaczniejszą potrawę z grzybów, a drugi konkurs zbierania grzybów i śmieci w lesie. Wielbark również słynie z zupy grzybowej po wielbarsku.
Grzybów nie ma, ale w ogóle sympatyczne towarzystwo, fajny autokar, wesoły, znajomi, z których dawno się nie widziało.
Chociaż grzybów w tym roku było w wielbarskich lasach niewiele, niektórzy trafili na wyjątkowe okazy, które zapewniły im miejsce na podium w konkursie w zbieraniu grzybów.
Proszę się pochwalić, jaki grzyb zapewnił Pani pierwsze miejsce w dzisiejszym konkursie?
Ten grzyb to ma taką potoczną nazwę osak, ale prawidłową to nie wiem, jaką ma. Proszę bardzo. To jest coś takiego, no i myślę, że on <laughs> ma troszeczkę, rósł na pewno dość długo.
Tradycją grzybowania jest konkurs kulinarny na najlepszą potrawę z grzybów. Uczestnicy poddali ocenie jury przygotowaną przez siebie zupę oraz przekąskę.
Barszcz z borowikiem, biały, przystawka, rolatki zawijane skórką i z opieńką cukinii.
Babkę ziemniaczaną z grzybami i z sosem. Może panią poczęstuję, niech pani zobaczy, czy będzie dobre.
Z każdą edycją konkursu miłośnicy gotowania stawiają poprzeczkę coraz wyżej.
Wybór jest bardzo trudny, bo każda potrawa jest specyficzna, każda ma swój smak. Jest y, różnorodność y, potraw grzybowych, praktycznie nie ma granic.
Grzybowanie kończy sezon letni w Wielbarku. Chociaż do kolejnych wakacji pozostał niemal rok, władze miasta już planują przyszłe wydarzenia.
Pierwsza impreza to jest na powitanie wakacji. Po zakończeniu roku szkolnego w pierwszą sobotę jest tak zwana palinocka, ale bez y, oficjalnych gości zaproszonych, tylko dla mieszkańców i dla y, turystów, tak?
Później będziemy mieli po raz pierwszy dożynki gminno-parafialne, jak już powiedziałem, w niedzielę dziesiątego sierpnia i na koniec zakończenie wakacji trzydziestego sierpnia w sobotę, jak zwykle Festiwal Grzybów w Wielbarku, grzybowanie.
Festiwal powstał z myślą o całych rodzinach, dlatego nie zabrakło atrakcji dla dzieci, stoisk z lokalnymi przysmakami i rękodziełem, a także występów artystycznych. Kulminacją imprezy były wieczorne koncerty. Na scenie wystąpił między innymi idol młodzieży Skolim.
Wyglądasz idealnie, gdy tańczysz tylko dla mnie lub sorki. Dzień dobry, kochany.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.